Dobra, więc widzowie, pierwsza rzecz, której potrzebujemy do zbudowania rollina, to on.
Sklep z warzywniakiem! Woo!
Bez sklepu z warzywniakiem nie przejdzie, ponieważ potrzebujecie skrzynki takie, dwie, albo więcej, jeśli chcecie więcej.
Bo potrzebuję...
Musicie mieć już w ogrodzie automatycznie wykopaną taką dziurę. Wiecie, taki respawn i tak, żeby automatycznie już było coś takiego. Takie coś.
Taki niewolnik.
Taki niewolnik.
Z lady potrzebujecie oczywiście jeszcze drewno.
No. I patrzcie, i dajecie sobie to, dookoła dajecie te deski, żeby wiedzieć, w którym miejscu to wkopać.
Takie deski.
Potem bierzecie to, wkopujecie się i jesteście wkopani.
Jak chcecie, to... Będzie dobrze, JD! Ja! Drodzy widzowie Darka, więc tutaj mamy to. Tutaj się jedzie, tutaj zrobiliśmy taki, żebyś nie miał pionowo, wiesz, o co chodzi.
Tutaj się wjeżdża. Się wkopałem, zaraz pokażę. Się wkopałem tutaj. To jest hopka taka, ona nie jest gotowa. To jeszcze do poprawki. Się wkopałem tak, o no, tak na jeden szpadel od łopaty. Tutaj się jedzie, jedzie się. Tutaj nasypałem dopiero na lądowanie, ale tylko nasypane to jest na razie. To jeszcze będzie. Tutaj mam wyłożone płyty OSB. I tutaj jest stolik. I tutaj masz resi box. Znaczy resi, materace wyłożone po prostu, żeby się można było wywalać. No i tak to całe wygląda od strony stolika. Więc no jest dość dobrze. Jakby no tutaj jeszcze to trzeba zrobić, to lądowanie. Tutaj tą hopę poprawić, to już było skakane, ale jeszcze trochę sketchy. Tutaj jest trochę nierówności, to też to, co też, kurwa, co też tutaj przeszkadza i jeszcze do poprawki jest tutaj, że jakby widzicie, jest tylko jedna paleta na platformie. I tutaj zrobiliśmy trochę tak po polskiemu. Widzicie, to jest tak trochę, o, widzicie, jakby nie przylega to tu, tylko jest jakby od dołu. I tu się da tylko jeden raz zakorbić i można, tu się da tylko jeden raz nakorbić i można tutaj zahaczyć. Więc zrobimy tu jeszcze takie dwie palety damy i wtedy nie będzie tego problemu. Tutaj jest dość fajnie, tutaj nie ma żadnych większych problemów. Tutaj też trochę do poprawki, tu do poprawki, ale tak to jest całkiem spoko. Jest całkiem spoko, więc no.
Okej, nagrywa się. Gadasz coś czy nic? Poprawiamy hopę i hopa.
Dupą kręć tak jak Niki, Niki. Wieczorem fiku miki.
O kurwa, rzeczywiście!
A więc jesteśmy tu i teraz idzie tutaj trochę w dół. Wkopałem się, trochę wyjąłem ziemi stąd. Idzie tutaj ta hopa, ona jeszcze nie jest w ogóle gotowa, ona tylko tak jest tu na razie nasypane. I tutaj ma być lądowanie i też tylko jest nasypane, więc tu mamy to wyłożone i tutaj się wkopałem. Jestem tutaj z moim darmatorkiem, mój piękny darmatorek. No i tak to wygląda z boku. O, zaraz wam pokażę, jak to wygląda od boku. Tak to wygląda od boku. Wkopane, siu. I tam się leci. Tutaj jeszcze będzie tu, będzie hipong. Jakby będzie się miało do wyboru albo stolik, albo hip. Potem tam będzie jakiś taki większy kicker, który będzie miał tak z 1,80 m. No i będzie dość fajnie.
Dobra, to jak wiecie albo nie wiecie z Instagrama, NS Pęk i nie ma roweru, więc trzeba użyć poradnika Sama Pilgrima, czy się uda. No i nie wyszło. Co to ma być? Ale mam plan, to nie koniec. Chodź.
O! Jest rower!
<laughs> Yo! Jak to zrobił teraz?
Poradnik Pilgrima zadziałał, więc polecam.